Trzech sprawnych mężczyzn pracujących fizycznie przeciw sześćdziesięciolatkowi, który ważył niespełna siedemdziesiąt kilo. Uzbrojeni w szpadle i resory mieli nad starszym, nawet uzbrojonym w siekierę mężczyzną taką fizyczną przewagę, że spokojnie mogli go obezwładnić, nie zabijając go. Wystarczy jedno uderzenie szpadlem, aby pozbawić życia. Oni uderzyli w sumie kilkunastokrotnie. Nie bili, żeby go obezwładnić. Bili, żeby zabić. Sąd pierwszej instancji zmienił kwalifikację czynu oskarżonych pod wpływem zarówno presji społecznej, jak i arbitralnych decyzji najwyższych ówczesnych czynników państwowych. Zapada więc pytanie, jak to się ma do niezawisłości sądu? Sądu mającego stać na straży prawa takiego, w jakim kształcie obowiązuje ono na terenie Rzeczypospolitej. Czy wyrokiem sądu polska wieś ma zmienić się w dziki kraj bezprawia i wendetty? Jeden sąsiad pobije drugiego. Tamten z kolegami w rewanżu zatłucze go bezkarnie pod płotem. Mąż pobije żonę. Jej ojciec i brat zatłuką go za karę w jego własnym łóżku. A potem przed sądem ich obrońcy powołają się na kazus niniejszej sprawy.